Cześć. Jak mamy rozumieć tych ludzi od teorii ewolucji? Bo to oni... Jak mamy rozumieć tych ludzi, co głoszą teorię ewolucji, że my pochodzimy od wcześniejszych istot, którzy bardzo się różnili wyglądem do nas i nawet chodzili na czterech nogach. I ja tyle miałem religijnych przeżyć, co wszystkie były według wiary katolickiej. Supernaturalne przeżycia, które były według wiary katolickiej. I dlatego mnie to tak dziwi, jak to jest możliwe, że gdzieś tam na świecie byli ludzie, co mówili o tej teorii ewolucji, że my pochodzimy od, że nasi przodkowie chodzili na czterech nogach. I ja nie mogłem tego całkiem połączyć, pojednać z moją katolicką wiarą. Bo katolicka wiara jest jaka jest, plus te supernaturalne katolickie przeżycia. I ja wiem, że to jest trudno, bo są ludzie na tym świecie, co wybierają zawsze pozycję raczej zawsze z antychrystem, że to jest coś w stylu jak cesarz Augustus chyba. Ten cesarz, co panował w Rzymie, kiedy Chrystus był ukrzyżowany pod Poncjuszem Piłatem. To był chyba cesarz Augustus w Rzymie. Też był cesarz Nero. I dlaczego chcę was uczyć o tych cesarzach jest, bo to, co źli ludzie robili w historii, jest często właśnie, że kłamać i robić przestępstwa i grzechy i bez wstydu, bez strachu przed boską karą. I fajnie się, znaczy to było fajnie się dzielić z tymi przeżyciami teraz. Znaczy jak ja się dzieliłem z przeżyciami supernaturalnymi katolickimi, co ja miałem ileś już, na przykład Czy ty żądasz cudów? Takie zdanie słyszałem sobie w katedrze katolickiej w Sztokholmie. A w Królewskiej Technicznej Szkole Wyższej w Sztokholmie słyszałem: nie wątp, że szatan istnieje. No i to są właśnie te takie personalne cuda, co ja przeżyłem i ta teoria ewolucji jest wielka droga. Nie, teoria ewolucji jest taka, że można stracić wiarę z powodu niej. Może jakiś dobry ksiądz albo sam papież nam pomoże z tymi teoretykami od ewolucji. Kierunek Królestwo Niebieskie. Dążmy do pójścia do nieba.